Jesteście na mroczysku. Panuje tutaj siedem zasad, których musicie przestrzegać. Pierwsza. Ja tu rządzę. Druga. Ja tu rządzę. Trzecia. Ja tu rządzę. Czwarta. Mówię tu tylko ja. Piąta. Idziecie tylko za mną po wyznaczonej ścieżce. Szósta. Nie próbujecie uwolnić złego smoka, bo inaczej wasze głowy zawisną na tej bramie, a ja tego dopilnuję. I siódma, najważniejsza. Ja tutaj rządzę. A teraz zapraszam za mną.
Ja tutaj rządzę. Boże, ja tu się boję.
Zawsze ciężko mi się o tym mówi.
A nie coś mnie trzyma.
Ale dokładnie tutaj, w tym miejscu, jakieś dwa tysiące lat temu.
Ale
Macie pojęcie, co się wydarzyło?
Nie.
Zupełnie nic.
Fajnie. Zupełnie nic?
Za to tutaj miała miejsce wielka bitwa dobra ze złem, w której wielu moich braci krasnoludów zginęło.
Dobra ze złym. O, ale dużo ptaków, prawda?
Drzewa łamały się tu jak zapałki.
No. A może jeszcze... Patrzcie, to też będzie smok.
Tutaj znajdują się szczątki Sfara Szalonego. Był on tak szalony, że w pojedynkę ruszył na złego smoka. Był to jego ostatni błąd w życiu.
Patrzcie, jeszcze czacha. O ma czacha rozbita. Ula, trzymaj się mnie.
Przed nami kraina zamieszkała przez najbardziej jadowitego pająka na ziemi.
O matko, nie.
Zanim zdąży je ukąsić. Ten śmiały doskonale się o tym przekona, ale nie ma co za nim płakać.
Ale z bagiem.
Nienawidzę.
Przed nami czterej bracia duli.
Ej, patrzcie, piłeczka. To oko. Oko?
Czego oni jadowite tak długo, że ich cielska zapadły się pod ziemię i wystają im tylko smocze łby.
No. Oko. O. Ula, chodź obok mnie. Ula, się bolisz? Boję się.
Maja, cofnij.
Pająk!
Nie bój się, uciekaj.
Ten smok jest moim
Wielki pająk.
No!
ulubionym, bo nosił tutaj cztery razy.
Wielki był. Patrz, patrz, jaki smok! To są smoki!
Jeśli was polubi, pokiwa głową.
A tu oko. Gdzie? I, tak. I patrzcie, ile smoków!
Patrz. Smok kiwa głową, zobacz. Chodź tylko mnie, chodź Maja.
Ile? I ono się
Maja, chodź tutaj.
To nie ja.
Chodź tutaj.
Tutaj żarty się kończą. Stoicie przed grotą strasznego Araga. Za chwilę sprawdzę, czy śpi. Jeśli macie chociaż odrobinę szczęścia. Tak właśnie będzie. Ale gdybym jednak za chwilę nie wrócił, uciekajcie w tamtą stronę.
Ja nie mam. No i...
Zrozumiano?
Uciekaj.
Ja jadę.
Chodź tutaj do mnie szybko.
Nie.
Będziesz biegła za nim.
Boję. Mamo, ja się nie boję. Ja się boję.
Zapraszam śmiałków do środka.
O matko.
O.
Ja się naprawdę wystraszyłam.
Oba kipają.
Nie stoimy w przejściu, gdyby ktoś chciał uciekć. Nie stoimy w przejściu.
Jestem częścią ciebie.
Nie słuchamy go! Uciekamy wszyscy w stronę światła!
Poczekaj, daj rękę.
Oh my god. O matko.
Chodź.
No i co, nie bałaś się? Bałaś się? Ale ty to jesteś super odważna.
Bałaś się?
No.
Tak.
Lepiej uciekać.
Do widzenia.